Witam moje kochane lwy. Zapraszam Was na czytanie gratis ode mnie, za to, że nas jest coraz więcej. E, dziękuję Wam e, ślicznie. Kochani, e, zobaczymy, co karty chcą mi pokazać, e, żebym Wam mogła przekazać. E, pamiętajcie, że czytanie nie jest dla wszystkich, tak? E, no to co, moje kochane? Zaczynamy! Słuchajcie, musiałam dobrać kartę, bo, bo chciałam się upewnić, jaką musicie podjąć decyzję, tak? I taka dodatkowa dla Was karta. Słuchajcie, macie trzy kielichy, asa kielichów, królowa mieczy, dwie monety i trzy buławy. Oczywiście musimy prosić o podpowiedź karty na spodzie talii. I teraz tak, cztery buławy. Ja tak pokazuję, a tam w ogóle u Was nie widać, nie? Słuchajcie, sześć buław. Uuu, la la. No i są kochankowie. No dobra. Okej, już wiem, o co chodzi. Słuchajcie, trójeczki są, nie? Czyli albo wy, no na pewno, słuchajcie, wy albo wasza e, partnerka, partner ma osobę trzecią. I to mówią o tym dwie, dwie karty, tak? I teraz tak, e, będę mówiła no jako wy, tak? Ale wy swoje role odwracajcie, jak coś do was pasuje. Cztery buławy. Małżeństwo, jeżeli jesteście w małżeństwie i kobieta by mnie się teraz w tym rozkładzie zapytała, czy mój mąż na przykład mnie zdradza, czy mąż by powiedział, czy żona, bym powiedziała, że tak. Dlatego, że trzy kielichy to jest impreza, okej, ale trzy kielichy, jeżeli y, mówi się, czy mój mąż mnie zdradza, ma ochotę. On ma ochotę mieć dwie, czyli ciebie i tą drugą, tak? Ale słuchajcie, nie rozpędzajmy się, że tam są już trójkowe sytuacje. Nie, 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 nie. Lub jest osoba, która się wami interesuje, słuchajcie, bo cztery buławy to jest karta e, rodziny, owszem, ale słuchajcie, zobaczcie, tu facet się interesuje kobietą, kobieta gdzieś tam ubrała maskę i przy swoich znajomych udaje albo wiecie, no nie pokazuje całego siebie, tak? Nie chce się zdradzić, tak? Że do kogoś no ma uczucie, tak? Jest jej po prostu może w środku by pękła i by płakała, bo as kielichów to jest dobra karta, ale ja w niej widzę po prostu płacz taki. To może być nawet, że wy na jakiejś imprezie jesteście, słuchajcie, i wy po prostu w środku byście chcieli wybuchnąć z tego płaczu, tak?
Wy się pokazujecie, albo macie taką osobę królową mieczy. To jest kobieta, może być lekarz, może być e, pani adwokat, słuchajcie, może być to nawet urzędniczka taka surowa, tak? Ale kochani, mm, tutaj ja widzę, że ktoś się od was odciął, a wy do tej osoby darzycie uczucie. Ta osoba mogła być w związku. Pamiętajcie, królowa mieczy to jest kobieta taka, jak ona się zakocha, to ona o tą osobę będzie walczyć. I teraz tak, czy ona będzie o was walczyć, czy wy o nią będziecie walczyć? Bo ona się, powiem szczerze, tak, znaczy, chciałam powiedzieć byle kim, ale nie, ją mężczyzna musi, no, zauroczyć, tak? Kochani. I teraz tak, może być, że to będzie jakiś mężczyzna z tatuażem, albo kobieta. Będzie jakieś zwycięstwo. Mhm. Słuchajcie, macie kochanków, jest jakiś wybór. Albo są osoby trzecie, albo ktoś ma do podjęcia jakąś e, ważną decyzję. To jest też karta obserwacji tutaj w trzech kielichach i wy kogoś obserwujecie, kto, kto, kto jest w związku, tak? Ale tutaj ja widzę, że może to jest dla jednej osoby, ale ja to muszę powiedzieć, że może była taka sytuacja, że pojawił się wcześniej u was mężczyzna, który, no, wiecie, na początku pięknie, ładnie gadał, tak? E, wzbudził wasze zainteresowanie. I teraz tak, nie mówię, że coś mogło być, e, jeżeli chodzi o seks, tylko wzbudził wasze zainteresowanie i on się pojawił i zniknął. I teraz tak, ktoś musi podjąć decyzję, albo napisać, bo tęskni, bo darzy do kogoś uczucie. Ale pamiętajcie, sześć buław to jest facet mówiący, ja już zdobyłem, ja już swoje zrobiłem, to teraz niech się ona weźmie, yy, powalczy o mnie, tak? I słuchajcie, ta jest karta mówiąca o nim. A wy może jesteście w tej karcie Królowej Mieczy, odcięliście się, mam gnojka w nosie, a tutaj uczucie jest. I yy, Królowa Mieczy to jest kobieta udawająca twardą. I teraz ja tu widzę, że ktoś udaje przy znajomych twardą, tak yy, w środku tego nie pokazuje, nie, nie pokazuje, tak, bo ona też tego nie pokazuje, a ona y, y, znaczy nie pokazuje tak na zewnątrz, y, że chce płakać, tylko jest twarda, a tu, kochani, w środku to was po prostu nosi. I ktoś musi wybrać, ma do podjęcia jakąśkolwiek decyzję, albo będzie miał, słuchajcie, wiecie?
Bo ktoś się wami interesuje, albo wy się kimś interesujecie. No i to będzie, coś może być, jakaś podróż, coś nagle u was się zadzieje. Będziecie może wybierać albo czekacie, kiedy będzie więcej yy, kasy, uzbieracie, wiecie o co chodzi, ale jest jakaś decyzja do podjęcia. Jest na pewno ciężkość wam, tak? Jesteście no, jakąś sytuacją yy, wzięci. A co tam dalej jest? No. Słuchajcie, może być tak, jeżeli było odcięcie, ktoś ma do podjęcia jakąkolwiek decyzję, to ta osoba ruszy nagle. Będzie jakieś zwycięstwo, ale to może być osoba nawet z przyszłości, że będzie chciała coś wyjaśniać. Albo wy, albo ona, no wy, albo ta druga osoba, tak? Ale będzie jakieś zwycięstwo. Ej, słuchajcie, może będzie tak, że będziecie musieli się, pogodzicie się, tak? Bo kochankowie to jest no, yy, karta też i kochanków, ale wy tutaj możecie coś mieć z trygonem właśnie powietrza. To są karty bliźniąt. No, no. Lwy, mam nadzieję, że podejmiecie ta, dobre decyzje, jeżeli macie do podjęcia i będziecie mieć te wasze zwycięstwo. E, kochani, dla innych mogą być e, jakieś podróże e, związane też i z pracą. Teraz tak, dla niektórych ktoś się zastanawia może nad kupnem jakiegoś mieszkania, tak? Które wybrać, które, no bo tutaj pokazują się, że może się zastanawiacie o, o cenę, tak? I będziecie po prostu żonglować, tak? Może macie parę tych mieszkań do obejrzenia, czy do tego macie podjąć no, decyzję, ale decyzję podejmiecie, kochani, zwycięsko. Ja Wam życzę, moje kochane lwy, żeby wszystko Wam się ułożyło, bo będzie dobrze. Teraz do dziesiątego marca, słuchajcie, to tak może być. I, nas, i nastroi to wszystko, ale ja Wam życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dziękuję Wam za komentarze. I co? Zapraszam Was wtedy na kolejne czytanko. Pozdrawiam Was serdecznie.